Jest taka szansa, że dziewczyny nas widzą.
Myślę, że tak, już informacja u mnie się wyświetliła, że jesteśmy.
Tak. No to dobra, no to jesteśmy, no to cudownie. No to witam Was, dziewczyny, bardzo serdecznie na kolejnym środowym live'ie. Dzisiaj z gościem jest z nami Marzena.
Cześć, cześć, witam Was serdecznie.
Wiecie, Marzena jest trenerem kosmetycznym Oriflame i mm, powiedziałabym maniaczką kosmetyków i uwielbia nasze produkty i e, będzie, jest też osobą pełną energii i z takim ogromnym po prostu zapałem będzie Wam opowiadać o produktach, więc ja się bardzo cieszę na nasze e, dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że Wy też. E, Marzenko, no właśnie, zbliżają się wakacje, w sumie już się zaczęły. Ja mam wrażenie, że dla niektórych to już dwa, trzy tygodnie temu się zaczęły i wszyscy po prostu w koło wyjeżdżają na wakacje. No i jeżeli wybieramy się na wakacje, no to parę produktów kosmetycznych jednak ze sobą zabieramy. Co byś w pierwszej kolejności poleciła właśnie na tegoroczne wakacje zabrać ze sobą?
No, no, moja droga i, i wszyscy, wszyscy, którzy tutaj będziecie mieli okazję nas, nas obejrzeć, no słuchajcie, to jest, to jest bardzo ważna rzecz. Ja nie wiem, czy, czy też macie tak jak ja, że tak naprawdę z kosmetykami to ja mam osobną dużą torbę, bo wiem, że, że w momencie, kiedy nie jestem w domu, ja lubię mieć i tak wszystkie te produkty, które kocham używać na co dzień. Trudno jest mi pójść na jakieś kompromisy i korzystać z takich wersji jakichś, wiecie, wakacyjnych, bardzo, bardzo mocno odbiegających od tego, czego używam na co dzień. Ale jednak są takie rzeczy, które są do takich zadań specjalnych, wakacyjnych przeznaczone. I na pewno warto jest się przygotować do takiego wyjazdu, żeby sobie zrobić listę wszystkich produktów, które są potrzebne, więc mam nadzieję, że kartka jest przygotowana, że katalog jest pod ręką, słuchajcie, bo dzisiaj troszeczkę będziemy sobie właśnie polecać, co nam się sprawdzi. I przy takim wyjeździe wakacyjnym, nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam doskonale czuć się na plaży, bo ja lubię, lubię być takim, wiecie, plażowiczem, który jest przygotowany i, i wygląda się dobrze i czuje się dobrze w stroju kąpielowym, więc fajnie jest.
Czyli mówisz, że bardziej plażowo, tak? Jak wakacje to plaża, piasek.
Myślę, że tak, myślę, że tak, to jest, to jest ten czas, kiedy, no ja jestem, słuchajcie, z Dolnego Śląska, więc um, może to jest ten kierunek, który ja obieram jako taki, że to nie jest moja codzienność, więc to jest ten czas urlopowy. Oczywiście, kiedy jedziemy w góry, co z kolei ja robię troszeczkę częściej niż, niż wyjazdy nad morze, no to te produkty będą nam się trochę jednak pokrywały, bo na pewno trzeba zabrać ze sobą filtry przeciwsłoneczne. Ale zanim o tych filtrach, jeżeli będziemy chcieli odkrywać swoje ciało, to ja myślę, że tutaj bardzo ważne jest, żeby to ciało sobie dobrze nawilżać i poświęcić mu troszeczkę uwagi jeszcze zanim wyjedziemy. I można, jeżeli nie macie możliwości skorzystać z tych kąpieli słonecznych, takich w bezpieczny sposób oczywiście przed wyjazdem, można sobie przygotować skórę kolorystycznie z samoopalaczem. I ja bardzo to lubię sobie zrobić przed wyjazdem. Do tego najlepiej zrobić sobie peeling całego ciała. Ja tak będę parę produktów Wam polecała z następnego katalogu, które będą w promocji, ale tak czy siak one są w naszej ofercie cały czas. Ja uwielbiam nasz peeling solny do zrobienia peelingu całego ciała. On na tak, peeling solny ze Swedish Spa.
Ten mówi o tym, prawda?
On jest, słuchajcie, doskonale nawilżający, wygładzający skórę, on masuje naszą skórę po prostu ty-, tysiącem tych solnych drobinek, jest bardzo relaksujący. Ja już z tym zapachem takim bardzo delikatnym nadmorskim, z czerwonymi algami, ja już czuję się, jakbym była na tym urlopie i, i nad tym morzem, więc dobrze jest sobie tą skórę wypeelingować, a potem można skorzystać na przykład z naszego samoopalacza, który jest na stronie trzynastej, trzynastej w tym katalogu w promocji. On bardzo fajnie jest z aplikacja z pompką, więc będzie nam się bardzo równomiernie rozprowadzał i będziemy wyglądały już przed wyjazdem po prostu pięknie i nasz strój kąpielowy będzie się prezentował bardzo fajnie.
Ja jeszcze z tego samoopalacza nie korzystałam, ale wiem, jakoś tak, nie wiem, nigdy nie czułam potrzeby, ale wiem od dziewczyn, że on bardzo daje taki łagodny efekt, prawda, że nie potrzebujemy się obawiać, że coś tam się wydarzy.
Tak, tak, on właśnie, słuchajcie, z samoopalaczami to naprawdę są różne historie, można powiedzieć, opowieści, skrypty czasami są związane, ale ten samoopalacz, on um, oczywiście trzeba ciało przygotować, e, czyli właśnie zrobić sobie ten peeling, najlepiej taki nawilżający, żeby skóra była fajnie nawilżona.
Mhm.
E, I nie używamy produktu zbyt wiele, staramy się równomiernie go rozłożyć, masować całe ciało, e, umyć sobie dłonie, żeby nie były zabarwione nasze wnętrze dłoni po samym nałożeniu, pozwolić mu się wchłonąć, tak troszeczkę wyschnąć naszej skórze. I ten efekt będzie bardzo taki delikatny, można potem kolejną aplikacją sobie ten efekt budować coraz taki bardziej intensywny. Ja lubię ten delikatny efekt, on mi wystarcza po dwóch, trzech aplikacjach, ja już mam taki kolor, jakbym się opalała przez dwa tygodnie na plaży, więc to jest, to jest dla mnie naprawdę super, super sprawa. No ale właśnie, jak już jesteśmy na tej plaży, czy w górach i chodzicie, wędrujecie, no to też odkrywamy swoje ciało. Na tej samej stronie już znajdziemy nasze filtry przeciwsłoneczne. Słuchajcie, dla mnie to jest absolutny obowiązek, żeby używać filtra w wysokości pięćdziesiątki, ponieważ To nie jest tak, że pięćdziesiątka to jest bloker dla naszego, dla naszych promieni słonecznych. My tak czy siak będziemy dostawać te promienie słoneczne. On, witamina D będzie produkowana, o to się nie martwcie absolutnie i równomierna opalenizna też się zbuduje. Po prostu pięćdziesiątka pięćdziesięciokrotnie wydłuża nasz bezpieczny czas opalania się. E, więc z nią możemy spędzić na plaży, no można powiedzieć tak bezpiecznie, około całego takiego dnia słonecznego. Więc to jest, to jest to, na czym nam zależy. I oczywiście na następnej stronie też ta właśnie mgiełka, to jest, to jest filtr pięćdziesiąt.
Jezu, ja ją uwielbiam.
Ona jest taka leciutka, ona się pięknie wchłania. To, za co ja uwielbiam nasze filtry, to to, że one nie barwią ubrań na żółto. Ja nie znoszę niszczyć swoich rzeczy, bo ja bardzo, bardzo się przywiązuję i starannie zawsze wybieram. I wiele innych filtrów właśnie to robi, a nasze dla ubrań też są bezpieczne. I tutaj mamy też składniki pielęgnacyjne, jest malina moroszka, jest bawełna nordycka, które będą chroniły naszą skórę też w trakcie, w trakcie samego opalania. Na plaży też ten nasz sztyft, który jest taki wysuwany, jest idealny właśnie do, do naszych ust, bo on ma taki bardziej kształt pomadki, ale jest większy, więc też można go sobie, ja na dłonie go nakładam, kiedy mam takie, takie bardziej, bardziej przesuszone.
Mhm.
No i słuchajcie, jeszcze jedna rzecz na plaży nam się będzie pięknie sprawdzała, to jest nasza mgiełka nawilżająca Optimals Urban Guard. Ona ma kwas hialuronowy. Wiadomo, że jak jest bardzo tak gorąco, to chcemy się schłodzić, chcemy sobie nadać tej takiej świeżości, takiego orzeźwienia. I ta mgiełka, ona no, praktycznie nie ma jakiegoś swojego zapachu, tak żeby on był narzucający i perfumowany, więc ten efekt odświeżenia jest, jest taki naprawdę konkretny. Ja już tutaj zerkam, bo mam, mam zaznaczone, znajdziecie ją na stronie trzydziestej piątej w tym katalogu, także zaznaczajcie.
Ja jestem ciekawa, dziewczyny, gdzie wy w ogóle wybieracie się w tym roku na wakacje, więc dajcie proszę znać, czy bardziej morze, czy bardziej góry, a ja w tym roku was zaskoczę, bo jadę nad morze, także my się szykujemy na sierpień nad morzem, oczywiście w międzyczasie pewnie gór będzie dużo i tej ochrony, tak jak mówiłaś, do twarzy, bo to też tam bardzo ważne, na pewno tak, ale ciekawa jestem jak u was, więc dajcie proszę znać. A co ty jeszcze, Marzenka, bierzesz ze sobą na te wakacje?
Na pewno, słuchajcie, tak poza tym, że potrzebujemy rzeczywiście chronić się, no to okej, umówmy się, z, z tym takim regularnym nakładaniem filtra ja wiem, że bywa różnie, o ile ja sama o to dbam i pilnuję, żeby moje dzieci się y, rzeczywiście smarowały, tudzież ja to robię za nie, ale no z moim mężem to słuchajcie, różnie bywa. I tutaj niezbędny jest, żeby zabrać ze sobą, bo oczywiście my nie jedziemy same na te wakacje, nasz żel chłodzący, który też jest w tym katalogu, no po prostu w ofercie takiej bardzo, bardzo zachęcającej. On bardzo fajnie się wchłania do takiej w zasadzie suchej, suchego efektu. Mamy takie nawilżenie, ale nie jesteśmy tłuści. I wiem, że wiele osób, zwłaszcza w takie upalne dni, kiedy cały czas się pocimy i, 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 i jest bardzo gorąco, ten efekt takiego fajnego chłodzenia też, który ten żel zapewnia, jest bardzo, bardzo pożądany. Ja z kolei po opalaniu uwielbiam posmarować się naszym masłem ze Swedish Spa. Ono jest bardzo takie nawilżające, tak, to jest to tutaj w katalogu, słuchajcie, znajdziemy na stronie dziewięćdziesiątej. Ono ma bardzo bogatą konsystencję, mamy olej kokosowy, jest masło shea, jest też ten nasz ekstrakt z alg czerwonych, który znajdziemy w całej serii, jest olej ze słodkich migdałów, więc to są takie składniki, które będą nam tą skórę bardzo dobrze nawilżały, dawały jej takiego, takiego picia i, i też odżywienia, bo to jest to, co skóra moja bardzo, bardzo mocno potrzebuje. To, co też po takich spacerach po plaży u mnie bardzo się pokazuje i wiele z nas ma też te kłopoty, to tak się mówi, że no dobrze jest się przejść po plaży, żeby się stopy wygładziły, one wtedy są takie, takie mięciutkie. No nie wiem jak wy, ale u mnie tego efektu nie ma. One rzeczywiście są wymasowane i, i po plaży, po chodzeniu po plaży ja czuję, że takie rozprężenie, odprężenie całych stóp, ale jednak skóra u mnie jest bardziej sucha, więc ja zabieram ze sobą skrab do stóp, tak żeby sobie móc wieczorem go jeszcze wmasować w pięty, wygładzić je i obowiązkowo taki odświeżający, leciutki, leciutki krem, krem do stóp. Ja uwielbiam, jak ten efekt odświeżający się utrzymuje, więc jeszcze dezodorant do tego, plus on jest świetny, żeby go do obuwia sportowego stosować, do środka, żeby ono było świeżutkie, bo latem to nie jest tylko moda, ale ja też lubię, po prostu to jest dla mnie wygodne chodzić boso w obuwiu sportowym, no ale jednak ono dostaje przez to w kość, więc coś takiego na odświeżenie, żeby nam było przyjemnie potem też te buciki ściągać, no ten nasz dezodorant się świetnie, świetnie sprawdza.
Ja uwielbiam taki zapach, on jest taki chłodzący i czuć rzeczywiście ten arbuz tam, więc jak tak pokazuję kobietom, to wiem, że on się naprawdę fajnie podoba, a dla mnie mistrzostwo to w samochodzie go w ogóle mieć ze sobą. To już może niekoniecznie na plaży, ale w samochodzie chcę schodzić na stopy, no rewelka.
Dokładnie tak, bo też, słuchajcie, w samochodzie często zmieniamy to obuwie i to jest ten punkt, w którym, w którym stopy się uwalniają albo się chowają i, i on nam po prostu tak sprawia, że cały ten proces jest taki przyjemny i leciutki, rzeczywiście wakacyjny. To, co jeszcze tutaj ja bym polecała, no bo tak, mamy ciało zaopiekowane, są stopy zaopiekowane, ale bywa tak, że w trakcie dnia, wiecie, jesteśmy na basenie, dużo się pocimy i potrzebujemy takiego odświeżenia i po prostu, żeby dobrze wyglądać, bo wychodzimy do miasta, byliśmy na plaży chwileczkę i potrzebujemy, wiecie, tak ekspresowo, bo nie ma czasu, już się towarzystwo zbiera, no to lecimy, no to lecimy, nie będziemy tymi, które będą wycieczkę opóźniały i chcemy sobie odświeżyć fryzurę. To ja, słuchajcie, tutaj zawsze staram się mieć pod ręką też suchy szampon, po to, żeby chociaż tak odrobinkę sobie te włosy tutaj przy skórze tak odświeżyć. Słuchaj, no masz go ze sobą, to myślę, że też, też lubisz go stosować, nie?
Ja nawet dzisiaj o nim relację zrobiłam, więc dziewczyny, jak wejdziecie sobie na mój profil w relację, to zerknijcie, bo to jest dla mnie produkt latem niezbędny, kiedy w danym momencie nie chcecie myć włosów, ale już by się przydało je tak troszeczkę właśnie odświeżyć, a ja też uwielbiam go za ten efekt odbicia, bo on dodaje objętości, więc momentalnie się super układa włosy i mój ostatni patent z tym produktem to jest taka ta mm, szczotka do włosów, która tak je tak mm, kręci trochę, suszarką lokówka się to nazywa, czy jakoś tak, i ten spray, a później tylko tym, nawet na nieumyte włosy i one tak się odbijają i tak fajnie układają, że się na nowo robi fryzurę po prostu w trzy minuty, więc e, dla mnie mistrzostwo.
To jest naprawdę bardzo fajny taki produkt, żeby mieć jako taki emergency, nie? Takie S O S na to, żeby po prostu cudownie i, i ładnie zacząć wyglądać w momencie, kiedy nie mamy po prostu czasu. Co jeszcze? Ja, słuchajcie, jak jest taki czas bardzo wakacyjny, no muszę się przyznać do tego, że odpoczywam również od makijażu i lubię sobie używać tylko takie lekkie, delikatne produkty, które wyrównają mi koloryt skóry, ale co jest dla mnie bardzo ważne, one muszą mieć filtry przeciwsłoneczne, takie już naprawdę konkretniejsze, no bo jednak, jednak to słońce operuje, no ja patrzę za okno i nadal mam jasne niebo, więc jeszcze takie dwie godziny temu to słońce na niebie było, więc nasz krem A Z będzie jechał ze mną. Nie wiem czasami, słuchajcie, bo za niedługo będzie taki odpowiednik trochę Giordani Gold. Więc jest możliwość, że na kolejną część lata będziemy eksperymentować z nowymi produktami, ale póki co, no w tym momencie ja jadę za tydzień na wakacje, więc ten krem, on absolutnie, absolutnie pojedzie ze mną. Ja mieszam sobie dwa odcienie, bo to jest tak, że skóra podczas urlopu się zmienia, bo opalamy się, prawda, więc na początku jest jaśniejsza, a potem jest ciemniejsza, więc fajnie jest sobie mieszać i na koniec sobie zostawić ten, ten odcień już po prostu sam, sam ciemniejszy. I on przepięknie kryje skórę. Słuchajcie, także jak macie jakieś zaczerwienienia, niedoskonałości, ja ten krem, muszę Wam powiedzieć, używałam podczas konferencji regionalnej, takiej, gdzie wiecie, jest, jest, są występy na scenie. Kolega przyszedł, bardzo miał zaczerwienioną buzię, taką naprawdę konkretnie, i zapytał się, czy ja mam coś do makijażu. No ja miałam tylko swoje takie, wiecie, jasne podkłady, on był ciemniejszy, no ale wtedy wchodził A Z krem. Mówię, zobaczymy, wypróbuję z tobą. I słuchajcie, nawet dla mężczyzn on doskonale się połączył ze skórą, wyglądał bardzo naturalnie e, i zupełnie tego zaczerwienienia nie było widać na scenie, kiedy stał w świetle reflektorów, więc stwierdziłam, kurczę, że naprawdę kosmetyk bardzo uniwersalny i cudownie działający. No i kolejny kosmetyk, który sprawi, że będziemy wyglądały pięknie, to jest nasz Wonder Lash, ale ta wersja, słuchajcie, wodoodporna. On, mam wrażenie, że jest naprawdę absolutnie nie do zdarcia w momencie, kiedy jesteśmy w basenie, pocimy się, dużo chodzimy w ciągu dnia, nawet jak mamy właśnie powiekę taką jak ja, delikatnie opadającą, że jest tak gdzieś tam po całym dniu możliwość, że tusz do rzęs taki standardowy się gdzieś tam odbije na górnej powiece. No tutaj no nic takiego się nie dzieje, jest po prostu rewelacja, produkt niezastąpiony. Więc tak, żeby się delikatnie upiększyć, ja jeszcze lubię, ale to w następnych katalogach będą promocje, ale może macie te stiki takie z The One, The One Styler, one też taki dają delikatny efekt takiej wilgotnej skóry. Jednym możemy sobie zrobić, poróżowić policzki, nałożyć go na usta, na powiekę, więc też ten makijaż nam się od razu, od razu dopełni, więc też możecie potem o nim pamiętać.
No i w sumie niedużo trzeba. Krem A Z, tusz i, i stick ze sobą zabieramy i pełen makijaż jest.
Ja tutaj właśnie zerknę, czy ja je gdzieś tutaj mam pod, pod, pod ręką, tak żeby Wam, o, są, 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 bo to tutaj, wiecie, to jest takie moje stanowisko codziennej pracy. Ja uwielbiam, słuchajcie, ten różowy i ten tak, one po prostu taki mają piękny kolor naturalny e, i, i dają taki naturalny szampański połysk, e, że cały makijaż można sobie wykonać właśnie taki wakacyjny, tak naprawdę tymi trzema, trzema produktami.
No, masz te dwa, które też lubię. Mhm.
I jesteśmy gotowe z taką leciutką, nawilżającą właśnie powłoczką na, na twarzy.
Super, no to trochę produktów mamy. E, czy jest coś jeszcze, dziewczyny, co Wy tak koniecznie byście zabrały ze sobą na wakacje? Coś Wam jeszcze chodzi po głowie z takich produktów niezastąpionych? No wiadomo, że zabieramy pastę do zębów, szampon i inne tego typu rzeczy, <laughs> tak? Ale mówiąc o takiej kosmetycznej, no, wakacyjnej kosmetyczce, to chyba większość fajnych produktów jest. Dajcie znać, co dla Was z tego najfajniejsze. Ty coś jeszcze wymyśliłaś, Marzena, dajesz.
Jeszcze jeden drobiażdżek, słuchajcie.
No tak.
No, nie, no, musi być. Miętowy tym bardziej, świeżutki, orzeźwiający, pachnący po prostu taką świeżością. E, my wiemy, że latem on jest, to jest, to jest magiczny krem. Słuchajcie, nawet e, dla dzieci, jak komar ugryzie, nie mamy nic pod ręką, to wiecie, czasami ta taka siła autosugestii, autorytet mamy robi, ja tu mam specjalny kremik, który jest na komary, tu cię posmaruję, więc on, słuchajcie, nawet potrafi magicznie złagodzić ukąszenie komara w takich sytuacjach. A kwestia ust, nawilżenia całych tutaj dłoni, suchych skórek, czasami właśnie jak zapomnimy wziąć kremu do stóp, to, to żeby sobie te suche pięty jakoś nawilżyć, pora-, poratować, zmiękczyć troszeczkę, no to dla mnie to jest, to jest absolutny też taki nasz, taki konieczny, konieczny kolega w torebce.
No tak, ze mną nawet na trzy osiemset w las ostatnio, więc <laughs> tak, miałam ze sobą, bo tak w zasadzie zawsze po prostu jest w torebce albo gdzieś tam wrzucony, bo musi być, bo usta, bo skórki, bo łokcie, bo cokolwiek, to nie?
Dokładnie tak. Więc to jest taki mój już, wiecie, taki, taki must have komplet.
Super, to...
Ale myślę, że Wy też macie swoje takie produkty, które musicie zabrać ze sobą, bo jak nie, to czujecie się jak bez ręki.
Mhm.
<laughs>
Pewnie tak. Myślę, że dziewczyny gdzieś tam będą jeszcze nam zinformować, co dla nich. Ja Ci, Marzenka, bardzo dziękuję za te Twoje produkty, za te Twoje podpowiedzi. Myślę, że tych rzeczy na wakacjach, jak się później będziemy na plaży spotykać, to się okaże, że tu Oriflame, tu Oriflame, tu Oriflame, więc pewnie trochę tego będzie i to będzie cudowne. Mam nadzieję, że każda z Was zaopatrzy się w tą mgiełkę, bo ja bez niej po prostu plażowania absolutnie, czy w ogóle wyjścia gdzieś tam na większe słońce absolutnie sobie nie wyobrażam. Także liczę, że w Waszych zamówieniach też się znajdzie. E, udanych wakacji w takim razie, Marzeno.
No dziękuję bardzo i Tobie również, chociaż to w sierpniu, ale to szybko leci. Dzień za dniem teraz są takie, takie aktywne czasy, że, e, że ja wierzę, że to minie tak o raz, dwa i potem w końcu będzie można o, odetchnąć sobie i, i się wyluzować. No ale wiecie, to wszystko ma swój czas, wszystko ma swój czas i na, na, na urlopach mam nadzieję też, że Wy odpoczniecie, naładujecie baterię po to, żeby móc um, później z podwójną energią, z podwójną radością wrócić do swoich codziennych zadań i działać jeszcze bardziej z większymi sukcesami.
Mhm. I tego Wam, dziewczyny, życzę. To co, spokojnego wieczoru, do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Raz jeszcze Marzenka dziękuję. Trzymajcie się ciepło, pa!
Dziękuję Ci bardzo. Pa, pa, pa.